Ostatnie lata to dla rynku biznesowego czas dynamicznych zmian. Najpierw gwałtowny zwrot w stronę pracy zdalnej, potem fala obowiązkowych powrotów do biur, a dziś model, który próbuje pogodzić oba te światy. Praca hybrydowa. Jak wskazują analizy, to właśnie to ostatnie rozwiązanie jest dziś najpopularniejsze w wielu polskich firmach. W tym momencie znajdujemy się we wrocławskim budynku biurowym w przestrzeni gotowej na wynajem i sprawdzimy, co ostatnie zmiany na rynku pracy oznaczają w praktyce. Sprawdźcie z nami.
Najnowsze badania Hybrid and Beyond 25 przeprowadzone przez firmę Colliers wskazują, że w 2025 roku hybrydowo pracowało aż 94% polskich firm.
Ostatnie lata, w szczególności czasy pandemii, pokazały, że praca zdalna stała się jedynym możliwym modelem pracy w momencie, kiedy doszło do lockdownu i nawet firmy, w których wcześniej pracownicy nawet nie mieli sprzętu przenośnego, nie mieli laptopów, ponieważ ze względów bezpieczeństwa nie było to możliwe, nagle okazało się, że mogą pracować w domu. Wówczas pracodawcy zgodzili się na pracę zdalną, pracę z domu. To bardzo zrewolucjonizowało wręcz podejście niektórych pracodawców do pracy biurowej. Powrót do biur już po pandemii wcale nie okazał się taki łatwy. Część pracodawców zainteresowana była ściągnięciem pracowników do biur w 100-procentowym wymiarze, ale <laughs> niestety to się nie udało, ponieważ nawyki już pracowników, którzy pracowali w domu, spowodowały, że jest to dla nich mniej wygodne i nie zechcieli do końca oddać tej możliwości. W związku z powyższym wdrożony został tryb pracy hybrydowej, czyli część dni pracy odbywała się nadal na powierzchni biurowej, a część pracy z domu. I ten model nadal funkcjonuje. Praca hybrydowa na pewno jest trybem pracy wygodnym dla pracowników. Biuro jest nie tylko przestrzenią taką pracy biurowej. Wydaje mi się, że teraz to jest bardziej takie miejsce spotkań też dla pracowników, że jak już się pojawią w tym biurze, to w inny sposób jednak ten swój obowiązek pracy realizują z kolegami, mają możliwość skonsultowania się, mają możliwość porozumienia się w jakichś grupach roboczych. Wydaje mi się, że biuro też jest takim miejscem spotkań, miejscem też, które już nie tylko przypomina biuro, ale często są pracodawcy przygotowali tak tą powierzchnię biurową, żeby stworzyć strefy chill-outu, kuchnie w biurowcach są bardzo dobrze wyposażone, jeśli chodzi o zaopatrzenie też tych kuchni. To już bardziej przypomina domowy klimat albo jakiś taki hotelowy niż tylko stricte biuro. Więc wydaje mi się, że osoby przychodzące do pracy w biurze Korzystają jeszcze z dodatkowych przywilejów plus dodatkowych jakichś atrakcji, którym nie jest tylko biurko i komputer, ale także mówię, zaopatrzenie kuchni, dodatkowe posiłki, dodatkowe jakieś eventy dla pracowników. Praca w biurze jakby już nie tylko chyba kojarzy się z pracą, ale taką możliwością spotkania się, po prostu porozmawiania z drugim człowiekiem.
Badania pokazują, że najczęściej wybieranym wariantem jest model 50/50, stosowany przez 54% firm, co w praktyce oznacza zwykle od 2 do 3 dni pracy z biura w tygodniu.
Myślę, że nie wydarzy się już taka sytuacja, że będziemy pracować albo w 100% zdalnie, albo w 100% na miejscu w pracy, w miejscu w biurze. Tylko najczęściej wybieranym modelem jest praca hybrydowa. I praca hybrydowa jest czymś, co się sprawdza najlepiej z punktu widzenia rozwoju firmy, rozwoju przedsiębiorstwa. Dlatego, że z jednej strony praca zdalna daje nam możliwość elastyczności, dopasowania się do swojego trybu życia, stylu życia, a z drugiej strony praca na miejscu, tak? Praca w biurze daje nam coś, co jest też nie do złapania, jakby, kiedy jesteśmy w domu, a mianowicie to, że możemy zderzać swoje pomysły, że możemy popracować dużo lepiej kreatywnie, ale też to, co jest bardzo ważne, że nawiązujemy relacje, tak? Które dużo trudniej nawiązuje się pracując zdalnie. Kiedy już pracujemy, przychodzimy do pracy, tak, i fizycznie stawiamy się w miejscu pracy, to strasznie ważne jest to, żeby być dobrze skomunikowanym i mieć blisko do takich miejsc jak na przykład klienci, miejsca spotkań typu restauracje, tak, czy żeby to było blisko jakiegoś hubu przesiadkowego, gdzie ludzie mogą łatwo dojechać z różnych części miasta.
Po pandemii firmy zaobserwowały wiele zalet pracy zdalnej, natomiast ta praca zdalna nie sprawdza się we wszystkich. I w mojej ocenie najbardziej, najbardziej brakuje nam właśnie tych zwykłych, choćby 5-minutowych rozmów z kolegą, dzięki czemu możemy wymienić się myślami, dzięki czemu możemy przedyskutować dany temat, czy nawet porozmawiać o życiu codziennym, ale koniec tej rozmowy najczęściej przynosi najlepszy pomysł choćby rozwiązania danej sytuacji, czy rozwiązania danego problemu. Z mojego doświadczenia, zwłaszcza przy pracy na budowie, jedną najważniejszą i kluczową zasadą jest dobra współpraca i pozytywne nastawienie zespołu. Choćby często zwykła dyskusja i zwykła burza mózgów z kolegą w pracy kończy się na dużo lepszym rozwiązaniu i dużo lepszym pomyśle na dany problem. I zauważyłam też, że kiedy ludzie wiedzą i czują to wsparcie w innych, mają możliwość zadania jakiegokolwiek pytania, wiedzą, że mogą przedyskutować dany temat, czują się pewniej, a to wpływa na to, że szybciej się uczą, podejmują lepsze decyzje i przede wszystkim szybciej się rozwijają.
Obecnie nasze biuro znajduje się w biurowcu Grunwaldzki Center przy Placu Grunwaldzkim i na wybór lokalizacji największe znaczenie miało wpływ dobra komunikacja i łatwy dojazd, ponieważ my prowadzimy nadzór nad realizacją inwestycji zarówno we Wrocławiu, jak i w całej Polsce. I dlatego właśnie dobry dojazd i sprawny dojazd dla naszych współpracowników czy klientów miał tutaj duże znaczenie. Obecnie biuro ma około 350 metrów kwadratowych. Mamy zaprojektowane około 30 miejsc komfortowych stanowisk pracy dla pracowników. I ta cała przestrzeń pozwala nam też na zagwarantowanie tego wolnego miejsca i wolnego stanowiska dla osób, które pracują właśnie w delegacjach, które pracują w innych miejscach i mogą swobodnie po prostu do nas przyjechać i zawsze znajdą u nas te swoje metry kwadratowe, przy których mogą po prostu pracować.
Tutaj trend chyba się zachowuje taki sam od lat, mianowicie dobra lokalizacja po pierwsze. Lokalizacja dobra i wygodna też dla pracowników. Chodzi o kwestię komunikacji miejskiej, czyli miejsca dobrze skomunikowane, tak jak na przykład my mamy taką lokalizację tutaj przy Placu Grunwaldzkim, Rondo Reagana, no duży hub komunikacyjny. Jest to łatwo się dostać do naszego biura z różnych części miasta, więc nadal lokalizacja jest najbardziej istotna, ale także wybierają teraz nowi najemcy, zwłaszcza jak się pojawiają na rynku, szukają troszeczkę mniejszej powierzchni biurowej niż mieli dotychczas. Ogranicza się tą powierzchnię, ponieważ ze względu na to, że nie mają stuprocentowego obłożenia pracowników przez 5 dni w tygodniu, w związku z powyższym te powierzchnie są ograniczane. Jest też taki nowy trend, wydaje mi się, którego wcześniej nie widziałam na rynku, mianowicie najemcy poszukują takich powierzchni biurowych, których można utworzyć układ gabinetowy. Wcześniej wszyscy byli bardzo otwarci na duże open space'y, na duże powierzchnie biurowe. Teraz widać, że bardziej cenią sobie pracownicy spokój, w sensie takim, że potrzebują wydzielonych pomieszczeń, w których im się wygodniej pracuje niż na dużych przestrzeniach open space'ów. Dla naszych najemców organizujemy w różnych lokalizacjach, na różnych budynkach, ale tutaj szczególnie dużo mamy akcji takich eventowych i organizujemy dla pracowników naszych najemców rozmaitego rodzaju pomoc, ale też jakieś atrakcyjne spotkania ze znanymi osobami. Organizujemy serwisy rowerowe, które się cieszą ogromną popularnością dla pracowników. Organizujemy też serwisy sprzętu zimowego, Też tego rodzaju akcje są popularne, plus jakieś takie well-beingowe akcje, masaże, spotkania z jakimiś dietetykami, zajęcia z jogi. Jako budynki organizujemy masę takich dodatkowych spotkań, w których mogą uczestniczyć pracownicy naszych najemców i w których chętnie biorą udział. Kiedyś jakby to wychodzi, to były dodatkowe spotkania organizowane i eventy, które dość rzadko były proponowane najemcom. Aktualnie takich spotkań jest kilka nawet w miesiącu i widzimy, że jest zainteresowanie. To są tak różnorodne zajęcia nawet malarskie, czy zajęcia z perfumiarskie. Okazuje się, że jest zainteresowanie najemców, że pracownicy też potrzebują mieć jakąś odskocznię, że praca w biurze to nie tylko praca, ale też można rozwijać jakoś swoje zainteresowania i spotkać ciekawą osobę, uczestniczyć w fajnych zajęciach takich relaksacyjnych, których ludzie potrzebują teraz. No, ta praca jednak jest obciążeniem, a my dajemy jeszcze naszym najemcom możliwość skorzystania z jakichś dodatkowych usług relaksacyjnych, czy też chociażby poczęstunków różnymi jakimiś produktami takimi ciekawymi, które są na rynku. Organizacja tego typu eventów dla naszych najemców jest ułatwieniem dla przełożonych czy dla działów, które zajmują się w firmach tego rodzaju eventami integracyjnymi, ponieważ mogą uczestniczyć pracownicy wszystkich najemców. Ważne też jest to, że oni między sobą się mogą też komunikować, spotykać. Tworzymy taką wspólną, staramy się tworzyć wspólną społeczność, po prostu budynkową już, taką pomiędzy naszymi najemcami. No i mówię, to pozwala też pracodawcom zaoszczędzić czas i pieniądze, ponieważ część tych eventów przejmuje na siebie po prostu budynek i staramy się, aby kalendarz tych wydarzeń, które proponujemy dla naszych najemców, był ciekawy, żeby to nie były też powtarzające się imprezy, tylko szukamy jakichś nowych, atrakcyjnych zajęć, które przyciągną jak największej ilości pracowników, żeby oni mieli pozytywne skojarzenie też z budynkiem. No bo każda taka akcja, jeżeli przynosi jakieś korzyści dla każdej osoby, to zostaje pozytywne wrażenie i takie pozytywne doświadczenie miejsca, w którym się nie tylko pracuje, ale też spotyka się fajnych ludzi i przeżywa się fajne emocje.
Z badań firmy Colliers wynika, że aż 69% organizacji nie planuje w najbliższych 12 miesiącach żadnych zmian w obowiązującym modelu pracy. Mimo obserwowanej dynamiki na rynku, jedno wydaje się więc pewne. Praca hybrydowa pozostanie z nami na dłużej.
Trend na pracę w pełni zdalną najprawdopodobniej mamy już za sobą. Dziś przedsiębiorcy nie zastanawiają się już nad tym, czy zapraszać pracowników z powrotem do biur, lecz jak skutecznie zorganizować ich obecność w firmie. Wszystko wskazuje więc na to, że to właśnie organizacja pracy zespołów i samej przestrzeni będzie jednym z kluczowych wyzwań biznesowych 2026 roku.